Cały czas znajdujemy się w Wielkopolsce, w okolicach Wrześni, na naszej demofarmie, na kolekcji odmian, którą pokażemy. Thesorus, czyli to już wiemy, że to jest rozwiązanie z firmy Bayer.
Tak, to jest nasze rozwiązanie i firma Ampol-Merol ma to rozwiązanie, ona wyłączność w tej nazwie, chociaż funkcjonuje w postaci na przykład preparatu Input, który znajdziecie Państwo w, naszych, w naszej ofercie. Cóż to jest Thesorus? Jest to produkt, który ma bardzo wszechstronne zastosowanie. Od tego chciałbym zacząć. Produkt o podwyższonym standardzie, jeśli chodzi o skuteczność. W tej chwili substancje aktywne, które on zawiera, głównie chodzi o protiokonazol. Bardzo duża zawartość protiokonazolu. sto sześćdziesiąt gram protiokonazolu i trzysta gram spiroksaminy. Te sto sześćdziesiąt gram to jest bardzo duża ilość, w zasadzie te sto dwadzieścia na podstawowe choroby sto dwadzieścia gram, na łamliwość i na fuzaryjne to jest powiedzmy od stu pięćdziesięciu gram w górę. I co ważne, bardzo wszechstronny poprzez to, że drugim składnikiem tego produktu jest spiroksamina. Produkt z grupy ketoamin, który wspiera działanie mączniakobójcze, wspiera, zwalcza nam mączniaka i aktywnie działa w niskich temperaturach. Co ważne jeszcze, połączenie protiokonazolu ze spiroksaminą daje taki efekt, że protiokonazol jest dużo lepiej, dużo lepiej wchłaniany jak zastosowany w innej formulacji czy z innymi substancjami aktywnymi. To jest ważne, ponieważ mamy dużo rozwiązań z tymi samymi substancjami aktywnymi, ale pamiętajmy o tym, że zarówno formulacja, tutaj wspomnę tylko o formulacji Leaf Shield, który daje ten efekt, że protiokonazol jest dużo lepiej wchłaniany, jak w tym przypadku spiroksamina sprawia, że podobny produkt zastosowany z protiokonazolem w tej samej ilości będzie dużo, dużo gorzej działa. Także yy, i dłużej wchłaniany przez to.
Będzie dłużej, dłużej wchłaniany. A tutaj mamy spiroksaminę, która nie dość, że uderzy nam w mączniaka, to jeszcze pomoże wchłanianie protiokonazolu.
Tak, to przyspieszy wchłanianie. Tak, szczególnie ważne jeszcze w tych wahających się temperaturach.
Bardzo fajnie, bo zatrzymaliśmy się na odmianie Lemi. I tu tak a propos dawki Thesorusa, bo dawka rejestracyjna zero przecinek siedemdziesiąt pięć do jednego litra.
Do litra, tak. I zero przecinek siedemdziesiąt pięć to jeżeli decydujemy się już na starcie na to, że ewentualnie będziemy wykonywali trzeci zabieg, już sobie planujemy, że my chcemy mieć trzy zabiegówkę, pra-, prawda? Bo nie chodzi w tym momencie, że dawka ogranicza nam skuteczność, tylko ogranicza nam czas działania. I, i, i to będzie okres trzy, trzy i pół tygodnia wtedy. W przypadku tej pełniejszej dawki byłoby troszeczkę dłużej, tak?
By dłużej nam to...
Tak, także nie bójmy się że dawka zero przecinek siedemdziesiąt pięć, ona będzie krócej działała.
Będzie za mała, tylko krócej działała.
No.
Także wtedy będziemy musieli przyspieszać zabieg T dwa, czyli kolejny bardzo, co no,
Nie tyle przyspieszać, to, to jest trzy tygodnie, no to jeżeli załóżmy, że koniec, kwiet-, koniec marca czy początek kwietnia jest pierwszy zabieg, to koniec kwietnia y, robimy lustrację, bo to też jest ważne.
kwietnia będziemy mieli
Nie róbmy zabiegów na podstawie tego, że minęło już ileś czasu, bo może nie być y, presji chorób i wtedy czekamy, żeby wykorzystać jak najbardziej te możliwości, jak najmniej płacić za to wszystko, bo tak przecież o to chodzi, tak?
ze strony chorób. O, o to chodzi. Yy, Lemi. Lemi jest odmianą, która jest yy, praktycznie ma wysoką odporność na podstawę źdźbła, na choroby z podstawy źdźbła.
I to jest fajny przykład. To jest, to jest fajny przykład, bo y, odmiana, która ma wysoką... Ja tu wziąłem sobie dla porównania odmianę, która praktycznie w stu procentach jest porażona przez łamliwość. I tutaj nie wiem, czy to kamera nam chwyci. Mamy dwie odmiany o, z kolekcji. Załóżmy, że mamy dwa pola. Tu mamy pole pierwsze, gdzie mamy odmianę bardzo zdrową, bo jeśli chodzi o septoriozę, na przykład, ale jest totalnie porażona przez łamliwość. I dla odmiany odmiana jak, jak...
Lemi. Lemi z odmiana Satin Union, która w swojej charakterystyce jest opisana, że ma bardzo dużą odporność na choroby podstawy źdźbła i to widać.
I to wyraźnie widać. I to wyraźnie. I teraz tak, jeżeli decyduję się na T jeden, produkt Thesaurus czy Input, tu kolega, tu Krzysztof mu mówił o dawkach, tak? To, to, pro, produkt jest wybitny, jeżeli chodzi o zwalczanie o łamliwości, ale skoro ta łamliwość wchodzi w niewielkiej ilości, ona praktycznie się rozwija też w okresie późniejszym, ale skoro ta odmiana jest wrażliwa, a ta odmiana, i to widać tutaj ładnie w postaci starych liści, których tego jest mocno porażana już z jesieni przez septoriozę, to warto wtedy albo opóźnić zabieg, bo wiemy, że łamliwość na, na mnie wchodzi, a nawet jak tak z, zrobić w okresie późniejszym pod kątem septorioz. I tutaj to rozwiązanie jest również bardzo dobre i na tej odmianie się bardzo sprawdzi. Na przykład przy tej odmianie rekomendowałbym nie, przy Thesorusie nie spieszyć się z zabiegiem, tylko poczekać, aż rozwiną się septoriozy.
Tylko poczekać i wtedy z, wjeżdżamy z tezorusem.
Tak, tak.
Natomiast przy tej odmianie, gdzie już to porażenie łamliwością jest, i w miarę szybko zrobić zabieg.
Musimy kontrolować sprawę i w miarę szybko zrobić zabieg. I to być może już wyższą dawką, nie zero przecinek siedemdziesiąt pięć.
I tutaj mamy receptę. Mamy produkt, który ma leczyć, tylko trzeba spojrzeć na odmianę, czyli na pacjenta.
Tylko trzeba spojrzeć.